Zapraszam Was do obejrzenia, wspólnego obejrzenia filmu, który dostałem od jednego z moich widzów z przejazdu drogą wojewódzką siedemset dziewięćdziesiąt. Droga ta, jak wiemy, na terenie Dąbrowy Górniczej jest drogą, która jest w remoncie. Tutaj już mój widz jedzie odcinkiem remontowanym. Jak widzimy, zmienił pas, tutaj odcinek do w Okradzionowie do skrzyżowania z ulicą Białej Przemszy. On jest dwukierunkowy. Tutaj, jak widzimy, dzięki temu, że widz zmienił sobie pas na, na lewy, mógł troszeczkę przyspieszyć ten przejazd, nie jechał po, po dziurach. Natomiast tutaj przy skrzyżowaniu z ulicą Białej Przemszy oraz drogą prowadzącą do Łęki zaczyna nam się ruch wahadłowy i można powiedzieć, że zarówno ten odcinek, który już widz pokonał, jak i ten odcinek, którym teraz mój widz jedzie, a więc odcinek do skrzyżowania z ulicą Łazy Błędowskie, w zasadzie tutaj nic się nie zmienia. Cały czas mamy do dyspozycji na tym odcinku, gdzie teraz widz jedzie, mamy przejezdny pas lewy, oczywiście tutaj ruch wahadłowy, bo po jednym pasie poruszamy się w obu, w obu kierunkach, czyli zarówno w kierunku Niegowonic, jak i w kierunku Dąbrowy Górniczej. Oczywiście tutaj nakaz jazdy w prawo. Nakaz jazdy w prawo. Widz, który mi to przysłał, ma jednak możliwość, ma uprawnienie do tego, aby tą drogą, pomimo zakazu, móc pojechać w kierunku Niegowonic i to też zrobił, więc możemy sobie zobaczyć, jak ta droga wygląda tutaj na tym odcinku, który jest zamknięty dla, dla ruchu. Jak widać, choć nie jestem zwolennikiem na takich długich dystansach ustawiania wahadeł, to myślę, że tutaj można by spokojnie ruch wahadłowy wprowadzić. Można by zrobić C dwa na przykład takie miejsca, gdzie, gdzie ten ruch byłby, byłby na przykład naprzemienny, a i cały odcinek można by zrobić z wahadłem, choć podkreślam, nie jestem zwolennikiem tak długich, długich odcinków o ruchu wahadłowym. Tutaj jednak ten objazd, który jest poprowadzony przez Błędów i jest prowadzony pewnymi, pewnymi dziurami, dlatego też stąd pomimo niechęci do tak długich odcinków objazdowych, to jednak, to jednak tędy bym ten objazd poprowadził. Jak widzimy, nawet tutaj jest odcinek już, gdzie jest już asfalt wylany, w zasadzie tutaj, gdzie w rejonie przystanku Otaczarnia. Tak więc nawet ten odcinek, myślę, że jakiś bardzo, bardzo duży by nie był. Myślę, że byłoby to do, do ogarnięcia, aby, aby tutaj takowe wahadło funkcjonowało. Oczywiście ciągle mamy zalecany objazd tak naprawdę przez, przez Chruszczobród, Łazy, przez, przez Ciągowice, tak więc tutaj nie widzę, aby, aby z tym jakiś problem tutaj miał, miał występować. Natomiast no, trzeba przyznać, że tutaj, gdzie już ten asfalt jest wyłożony, całkiem, całkiem fajnie ta inwestycja wygląda. I kto wie, może nawet w terminie się ona nam zakończy.